Cześć, witajcie, z tej strony Marcin. Dzisiaj zapraszam Was na recenzję dysku S S D, który przybył do mnie prosto z Chin. Jest to dysk firmy Blitzwolf, czyli tej firmy, od której testowałem chociażby głośniki bezprzewodowe. Jest to pierwszy dysk S S D w ich ofercie i w tej chwili dostępne są tylko w wersji sto dwadzieścia giga w cenie około dwieście trzydzieści złotych. Link macie w opisie filmu, zobaczcie sobie, ile aktualnie ten dysk kosztuje. sto dwadzieścia giga za dwieście trzydzieści złotych, cena taka, bym powiedział, bardzo normalna, przystępna, ale czy ten dysk czym się wyróżnia, zobaczycie w tej recenzji. Zapraszam Was na krótką prezentację. Zaczynamy. Dobrze, oto dysk Blitzwolfa, dysk, po prostu dysk S S D. Oznaczenie to B W D jeden, dysk jest studwudziestogigowy, jest to jedyna pojemność, oczywiście SATA trzy sześć giga na sekundę. Mamy chociażby takie technologie jak SmartStream oraz inne technologie. Mamy tutaj takie ikonki Super Speed, bardzo szybki oczywiście w porównaniu z dyskiem mechanicznym, talerzowym, Endurance, czyli wytrzymałość, osiągi i stabilność tego dysku, czyli po prostu system jest tutaj bezpieczny. Nie wiem, czy będą parametry typu prędkości odczytu zapisu, czy będzie jakiś kontroler. Prawdę mówiąc, na stronie się nie chwalili tym. No i niestety, ale w instrukcji też się nie pochwalili. A sam dysk, rzućcie okiem, jak jest wykonany. Mamy tabliczkę, wszystko napisane. Obudowa jest metalowa. Dysk generalnie wygląda dość ładnie, taki elegancki, metalowa obudowa, logo Blitzwolfa i oczywiście standardowe złącza SATA, zasilanie i transfer danych, tak więc dysk jak dysk. Za to jest płaski, chyba ma siedem milimetrów wysokości, więc też nadaje się bez problemu do laptopów. I moi drodzy, zapraszam Was teraz do części po prostu testowej, bo tu za dużo nie ma go co oglądać, nie ma co opowiadać o nim.
Dobrze, moi drodzy, mamy dysk, który przychodzi do nas w bardzo prostym opakowaniu, za to ma ładną, czarną, metalową obudowę. No i osiągi, takie bym powiedział, dość przeciętne jak na dyski w tej cenie. Dodatkowo producent niestety przemilczał, jakie mamy tutaj chociażby moduły pamięci, jaki mamy kontroler. Można oczywiście się spodziewać, że są to moduły typu T L C i jakiś niższy kontroler klasy Marvell. Dlatego dysk tutaj niczym specjalnie się nie wyróżnia, po prostu jest to zwyczajny dysk S S D, który ma być dużo szybszy, dużo wydajniejszy od dysku tradycyjnego, talerzowego H D D. Oczywiście jest, ale nie jest to jakiś dysk, który robi jakieś wow wśród dysków S S D. Tym bardziej cena dwieście trzydzieści złotych jest to cena, w której możemy mieć chociażby dyski firm takich jak Goodram czy chociażby Adate. Dlatego myślę, że gdyby ten dysk kosztował jakieś sto pięćdziesiąt złotych, no byłoby to wtedy jakieś wow, bo sto dwadzieścia w tej cenie raczej nie dostaniemy. A tutaj mamy taką cenę raczej dość powszechną, jeśli chodzi o taką pojemność dysków na Allegro czy w sklepach polskich. Nie ma problemu ze znalezieniem dysków S S D znanych firm, renomowanych firm, e, właśnie w podobnej cenie. Tak więc pamiętajcie, jakbyście chcieli go kupić, macie link w opisie filmu. Na dzisiaj dziękuję Wam za uwagę. Jeśli ten film Wam się spodobał, przydał, zasubskrybujcie proszę kanał. Widzimy się w kolejnych filmach, których na kanale jest już ponad tysiąc dwieście sztuk. Pozdrawiam Was, cześć!